Szanowni Państwo, rozpoczynamy uroczystość nadania tytułu Zasłużony dla miasta Kołobrzegu panu Piotrowi Bednarskiemu. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam syna pana Piotra Bednarskiego. Niestety pan Piotr ze względów zdrowotnych nie może dzisiaj być z nami, ale serdecznie go pozdrawiamy, a pan Piotr Bednarski reprezentuje naszego zasłużonego. Witam serdecznie panią Annę Bańkowską, członka Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego. Witam panią Annę Mieczkowską, prezydenta miasta Kołobrzeg. Panią Ilonę Grendas-Wójtowicz, zastępcę prezydenta do spraw społecznych. Pana Bogdana Błaszczyka, przewodniczącego Rady Miasta Kołobrzeg. Członków kapituły do spraw nadawania tytułów Honorowy Obywatel Kołobrzegu oraz Zasłużony dla Miasta Kołobrzegu z przewodniczącym panem Marianem Jagiełką. Witam pana Mariana Jedleckiego, prezesa Stowarzyszenia Autorów Polskich Kołobrzeg i członków tego stowarzyszenia. Witam przedstawicieli Stowarzyszenia Kołobrzeskich Poetów, znajomych i przyjaciół pana Piotra. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam pana Mariana Jedleckiego do odczytania laudacji w imieniu Stowarzyszenia Autorów Polskich. To właśnie to stowarzyszenie złożyło wniosek o przyznanie tytułu Zasłużony dla miasta Kołobrzegu panu Piotrowi Bednarskiemu.
Szanowni Państwo, Zarząd Stowarzyszenia Autorów Polskich, Oddział Kołobrzeg, złożył wniosek o nadanie Piotrowi Bednarskiemu tytułu Zasłużony miast, dla miasta Kołobrzeg. Rada Miasta Kołobrzeg przyjęła uchwałę o nadaniu tytułu Zasłużony dla miasta Kołobrzeg panu Piotrowi Bednarskiemu, Nestorowi kołobrzeskich poetów i pisarzy. Proszę Państwa, wszyscy bez wyjątku, w większym lub mniejszym stopniu porażeni jesteśmy poezją od najwcześniejszych lat dzieciństwa. I tu postawić można sobie pytanie, po co nam poezja? Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi, bowiem każdy z nas, a szczególnie poeci, zachowują odpowiedź na swój niejako ściśle prywatny użytek i zamykają w sferze intymnych doznań i przeżyć. Pan Piotr Bednarski, nestor kołobrzeskich poetów, literat, człowiek morza, wrażliwy na piękno i ludzkie sprawy. Zakochany w Kołobrzegu od lat sześćdziesiątych. Tu się osiedlił, tutaj pracował, tutaj uprawiał swoją niepowtarzalną twórczość literacką, gdzie w poezji prezentował tak zwaną lirykę naszych dni.
Jego pracę tłumaczono na wiele języków, uzyskał uznanie w kraju i za granicą. W swoich książkach dostrzegał trud pracy ludzi na morzu, nawiązywał do tej ważnej w Kołobrzegu tematyki, ale nie tylko. Kołobrzeski Pegaz Kultury to nagroda starosty kołobrzeskiego co roku przyznawana osobom lub organizacjom za wyróżniającą się działalność kulturalną na rzecz powiatu kołobrzeskiego. W maju dwa tysiące osiemnastego roku taką statuetę w kategorii Twórca Kultury otrzymał pan Piotr Bednarski, kołobrzeski pisarz i poeta. Pan Piotr Bednarski urodził się w Oreszkowicach na Podolu. Dzieciństwo spędził w Związku Radzieckim. W dorosłym życiu był rybakiem dalekomorskim, także marynarzem. Wydał siedem tomików poezji, w tym przepiękny tomik poezji Liryka naszych dni, który serdecznie, który serdecznie polecam do przeczytania, do zapoznania się, nie, do przeczytania. Wydał także dwie powieści, Lancelot i Percival, pięć zbiorów opowiadań i bajek. Wiele utworów Piotra Bednarskiego otrzymało znaczące wyróżnienia, na przykład nagroda imieniem Konrada za tom opowiadań Czarcie nasienie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, a za powieść Błękitne śniegi otrzymał nagrodę Fundacji Kultury w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Ta powieść przetłumaczono na język francuski, włoski i niemiecki. Na podstawie tej powieści nie, został na, na, przepraszam bardzo, na podstawie tej powieści nakręcono w telewizji polskiej przez panią Cymińską widowisko teatralne. Ja mam tyle do powiedzenia na temat mojego przyjaciela Piotra Bednarskiego. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Uchwałę w sprawie nadania tytułu zasłużony dla miasta Kołobrzegu panu Piotrowi Bednarskiemu czyta przewodniczący Rady pan Bogdan Błaszczyk.
Szanowni Państwo, uchwałą numer siedemset siedemdziesiąt dwa przez dwadzieścia dwa Rady Miasta Kołobrzeg z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie nadawania panu, na, na, nadania panu Piotrowi Bednarskiemu tytułu Zasłużony dla miasta Kołobrzeg. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu drugiego ustęp pierwszy regulaminu nadawania i pozbawiania tytułu Honorowy Obywatel Kołobrzegu i zasłużony dla miasta Kołobrzegu, stanowiącego załącznik do uchwały Rady Miasta z dnia ósmego września dwa tysiące piętnastego roku w sprawie ustanowienia tytułu Honorowy Obywatel Kołobrzegu i zasłużony dla miasta Kołobrzegu oraz ustalenia zasad i trybu ich nadawania i pozbawiania, uchwala się co następuje.
Za całokształt wieloletniej działalności kulturalnej nadaje się panu Piotrowi Bednarskiemu tytuł Zasłużony dla miasta Kołobrzegu. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miasta Kołobrzeg i uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Niniejszym chciałbym, mam zaszczyt wręczyć dyplom nadania panu Piotrowi Bednarskiemu tytułu Zasłużony dla miasta Kołobrzegu wraz z legitymacją i proszę panią prezydent, żebyśmy wspólnie wręczyli medal. Bardzo proszę. Serdecznie gratuluję. Serdecznie gratuluję.
Uczestniczyć w tej pięknej uroczystości nadania tytułu Zasłużony dla miasta Kołobrzegu. Pan Piotr Bednarski ponad pięćdziesiąt dziewięć lat temu, jeszcze jako młody człowiek, zdecydował się pozostać w naszym pięknym mieście i udało mu się z wielkim powodzeniem połączyć dwie pasje. Pracę na morzu z pasją literacką, która zaowocowała tak naprawdę licznymi utworami, nagradzanymi wielokrotnie na prestiżowych konkursach, rozsławiając tym samym nasze piękne miasto. Zważywszy na fakt, że tytuł Zasłużony dla miasta Kołobrzegu nadaje się ludziom wyjątkowym za szczególne osiągnięcia, tym bardziej proszę przekazać tacie serdeczne gratulacje i życzenia od nas wszystkich. Dziękuję.
Chciałbym w imieniu taty odebrać tą nagrodę i serdecznie Państwu podziękować. Kapitule, e, radnym Rady Miasta Szczecin, Boże, ja jestem ze Szczecina, Kołobrzeg oczywiście, e, oraz Pani Prezydent. E, trochę się zgubiłem. E, e, nie chciał, chciałbym to, żeby ta moja wypowiedź była w takim duchu minimalistycznym, bo jak gdyby tutaj słowa taty grają jak gdyby główną rolę i ja już więcej nie dopowiem. Serdecznie dziękuję.
Panie Piotrze, w imieniu Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego, który znajduje się w Szczecinie, chciałbym Panu złożyć na Pana ręce serdeczne gratulacje. Za każdym razem, gdy tutaj się spotykamy w tej pięknej sali, właśnie z takiej okazji jestem dumna, że tak wielu wspaniałych ludzi e, swoje życie poświęca temu pięknemu miastu. I serdecznie gratuluję, że Pana tato został tutaj i jest z nami. Proszę przekazać na jego ręce serdeczne gratulacje i dużo, dużo zdrowia. Wszystkiego najlepszego.
I ja chcę przekazać tylko maleńkie słowo z miasteczka z południowej Wielkopolski, bo tam pracuję, tam mieszkam, ale jestem członkiem Stowarzyszenia Autorów Polskich w Kołobrzegu. Chcę powiedzieć, że nie umarłeś całkiem, poeto. Twoje imię zapisane w annałach, bo to prawda zbyt oczywista, że gdy umierają poeci, zostawiają mądre słowa, przyjaźń, pamięć i miłość do tej ziemi, do świata, do ludzi, do tego miasta. Piotrze, wyrosłeś z tej ziemi i ta ziemia będzie nas żywić Twoim chlebem. Dziękuję.
Korzystając z okazji, że każdy może się wypowiedzieć, to ja w imieniu własnym i Stowarzyszenia Kołobrzeskich Poetów, których pan Piotr był współzałożycielem, chciałem serdecznie podziękować i złożyć na pana ręce wyrazy najszerszego uznania dla pana taty za ten wkład, który tu poczynił w rozwój kołobrzeskiej poezji i my, jako kołobrzescy poeci i poetki, będziemy nadal prowadzić tę naszą działalność i ciągle czytać poezję pana Piotra i tworzyć nowe, aby ten duch poezji kołobrzeskiej nie zaginął. Dziękuję bardzo.
Kto jeszcze z Państwa ma ochotę?
Ponieważ Piotr Bednarski jest prywatnie moim przyjacielem, to czuję się w obowiązku powiedzieć kilka słów. Piotr oznacza niezłomny jak skała. Bardzo żałuję, że ciebie tu nie ma, drogi przyjacielu. Ten osiąga sukces, kto pracuje dobrze, śmieje się często i kocha bardzo. Aleksander Fredro. Myślę, że ten cytacik jak najbardziej do ciebie pasuje. Wszyscy obecni tutaj bardzo cię podziwiamy i kochamy. Na ręce twojego syna składam kwiatki i skromny prezencik. Prezencikiem jest złota rybka na spełnianie marzeń. Dziękuję.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Kołobrzegu składa najserdeczniejsze życzenia i gratulacje z okazji otrzymania tytułu Zasłużony dla miasta Kołobrzegu. Składamy także wyrazy uznania i szacunku literatowi, nestorowi kołobrzeskich poetów za całokształt, wieloletnią działalność kultur-, kultur-, kulturalną na rzecz miasta Kołobrzeg. Życzymy wszelkiej pomyślności w dalszym pielęgnowaniu dziedzictwa kulturowego oraz satysfakcji i zadowolenia z działań na rzecz naszej małej społeczności.